Cześć, witajcie. Przepraszam, że ostatnio jest mnie troszeczkę mniej na kanale. Wpada też znacznie mniej filmów, ale jest to spowodowane raz tym, że roboty od cholerci, a dwa, że mnie położyło dość mocno choróbsko. Zresztą zapewne słyszycie, że z moim głosem nie jest jeszcze najlepiej. Ale 2 dni temu trafiłem na coś, co mnie troszeczkę zaniepokoiło. Może przejdźmy sobie od razu tutaj na stronę CD Action i artykuł, czy mamy pana, który to stworzył. Pana Adama Adamusa Kołodziejczyka. NexusMods zostało sprzedane. Największa platforma z modami znalazła nowego, tajemniczego właściciela. Twórca NexusMods przyznał, że zdecydował się porzucić projekt ze względu na stres i związane z nim problemy ze zdrowiem. I z całym szacunkiem wybaczcie, ale takie tłumaczenie jest dla mnie jak zwykłe pierdolenie o Chopinie. Przejdźmy sobie może przez ten artykuł. Oczywiście, żeby było jasne, będę tutaj komentował słowa Dark One'a, czyli już byłego właściciela NexusMods, nie pana Adamusa. Doskonale znana wszystkim fanom modowania gier platforma NexusMods powędrowała w ręce nowego właściciela. Taką wiadomość przekazał nam twórca całego projektu Dark One, który w specjalnym komunikacie wyjawił, dlaczego zdecydował się porzucić swoje dzieło. Dowiedzieliśmy się m.in. o tym, że autor NexusMods od wielu lat zmagał się z problemami związanymi ze stresem. Ostatecznie postanowił więc odejść od największej strony z modami i odpowiednio o siebie zadbać. Czyli no nic dodać, nic ująć. Sprawa w miarę jasna. Po prawie 24 latach prowadzenia NexusMods nadszedł czas, abym wycofał się z codziennego zarządzania stroną. Nie jest to decyzja, którą podjąłem lekko, wręcz przeciwnie, ale myślę, że leży to w moim najlepszym interesie i w interesie społeczności. Dark One zaczął od przypomnienia historii powstania NexusMods i cofnął się do czasów, kiedy czekaliśmy na debiut Morrowinda. Okej, tutaj myślę, że możemy sobie przeskoczyć, ponieważ nie jest to nic, co by nas bezpośrednio interesowało. I lecimy dalej. Jak można się domyślić, powstanie NexusMods znacząco wpłynęło na życie jego twórcy. Dark One nieco się przed nami otworzył i przyznał, że praca nad rozwojem platformy kosztowała go wiele zdrowia i nerwów.
No, <clears throat> z pewnością. <laughs> Nie da się ukryć, że zapewne tak było. No, jakby nie patrzeć, zarządzał największą platformą do modów, jaka istniała. Nie wiem, ile jest teraz tam dziesiątek tysięcy modów, jeżeli nie setek tysięcy, no ale jest tego sporo. Od tamtej pory, wypowiedzi Dark One'a, strona była całym moim dorosłym życiem. Każdego dnia przez ponad 2 dekady byłem na wezwanie, naprawiając problemy, czytając opinie, wysyłając aktualizacje, czy wciągając się w najnowszą odsłonę afer społeczności. Stres związany z pracą był regularnym źródłem niepokoju i problemów zdrowotnych. Zdałem sobie sprawę, że się wypalam i zaczęło to mieć wpływ na moich pracowników i NexusMods jako całość. I teraz to, co mi tutaj no ni cholery nie pasuje. Mimo to Dark One uspokaja, że choć NexusMods zmienia właściciela, to dla fanów modów wiele się nie zmieni. Jak twierdzi, większość obowiązków i tak przejął już jego zespół. Co się teraz zmienia? Szczerze mówiąc, niewiele. Przynajmniej nie z waszej perspektywy. Już zacząłem się wycofywać za kulisami kawałek po kawałku. Przez ostatnie kilka lat zespół przejął większy ciężar na siebie, a strona radzi sobie lepiej niż kiedykolwiek. Teraz zmieniają się po prostu formalności. Chodzi o upewnienie się, że właściwi ludzie poprowadzą NexusMods w nową erę. I to mi brzmi jak naprawdę najczystszej wody pierdololo, ponieważ okej, chłop się wycofuje z NexusMods, bo ma problemy, nie może tego dźwignąć. W porządku, gdyby faktycznie robił to sam, jestem w stanie zaakceptować takie wyjaśnienie. Ale zaraz w kolejnym akapicie mamy informację, że cały zespół ludzi zajmuje się NexusMods już od tak naprawdę kilku lat to trwa. Więc co by przeszkadzało, żeby chłop sobie siedział na dupie, odcinał kupony z tego, co stworzył, a samymi problemami zajmowali się ludzie, których on wyznaczył, których później wyznaczyli ludzie, których on wyznaczył i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jest tutaj coś więcej. Jeżeli nie jest to tylko kwestia samych pieniędzy, może być tak po prostu, że mu posmarowali taką kwotą, że nikt by nie odmówił. Jest to możliwe, nie? Ale nie wydaje mi się, żebyśmy sprzedawali kurę, która znosi złote jaja. No chyba, że faktycznie ta kwota, którą byśmy dostali, będzie na tyle wysoka, że zapewnimy sobie przyszłość sobie, swoim dzieciom i dzieciom jeszcze naszych dzieci. Może wtedy. Druga sprawa. Wciąż nie wiemy, kto kupił Nexusa.
Wyciągając taką najbardziej foliarską teorię, już teraz nie mam tutaj przy sobie nigdzie czapeczki foliowej, ale załóżmy, że ją założyłem. Kupił Nexus Moda, kupił jakiś, nie wiem, game developer, albo wydawca gier, czy też nawet, pójdźmy grubo, po całości, Microsoft. I teraz tak, co zrobią? Zamkną witrynę? Mają do tego prawo, są właścicielami. Abonament? Też mogą. Teoretycznie już jest w pewnym sensie Nexus Mod płatny, nie? Jeżeli chcemy coś ściągać szybciej, więcej, lepiej, no to i tak musimy płacić już haracz i wszyscy się z tym pogodziliśmy. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nowy właściciel to podniósł lub zrobił obowiązkowe, żeby w ogóle móc być zalogowanym w Nexusie. Albo po prostu wszystkie mody płatne, tak jak robi Bethesda w swoich dziełach. Jasne, część modów ma darmową, jeszcze. Co będzie później? Zobaczymy. Oczywiście, tak jak powiedziałem, są to na razie teorie spiskowe i być może nic się nie zmieni, być może nic się nie zmieni w tym roku, za 2 lata. Ale co będzie za 3, za 5? Czy będziemy jeszcze odwiedzać Nexusa, żeby pobrać mody? No, tego nie wiem. To mnie troszkę niepokoi. I tak jak zmiany, oczywiście zmiany są dobre i zmiany są potrzebne, tak. Ostatnie wydarzenia, które się dzieją w ogóle w naszym giereczkowym świecie, troszkę mnie niepokoją, a tak duże transfery, tak zupełnie z tyłka, ponieważ no, informacja o tym gruchła, przynajmniej dla mnie, ni stąd, ni sowąd, wydają mi się bardzo podejrzane. No ale dobrze, może poczekajcie, zerknijmy sobie, czy wiadomo w ogóle, kto kupił Nexus Mods. No dobrze, troszeczkę pogrzebałem, troszeczkę pogrzebałem i słuchajcie, w najprostszym źródle w Wikipedii. Nie uspokoiło mnie to, <laughs> słuchajcie, nie uspokoiło mnie to wcale, wcale. Scott ogłosił, że sprzedał Nexus Mods w związku ze stresem i tak dalej. No oczywiście o tym sobie mówiliśmy. I teraz to, co nas interesuje. Później ujawniono, że właścicielem jest Chosen, firma Chosen. O, nie lubię, jak mi to tak wyskakuje. Firma zajmująca się grami nastawiona na wzrost.
W świetle wcześniejszych oświadczeń Wiktora Folmana, współzałożyciela Chosen, który wcześniej opowiadał się za zakupami w aplikacji, NFT i kryptowalutami, zapewnił, że nie wprowadzą agresywnej monetyzacji ani płatnych modów do witryny. Teraz to ja w ogóle w to kurna nie wierzę, nie? No nie jest dobrze. Myślę, że można się zacząć zrzucać na wieniec dla Nexusa. Tak jak powiedziałem, pierdolenie o Chopinie, tak? Gdzieś tam padła fama, że sprzedany został Nexus za 25 milionów. Może tak, może nie. To jest nieistotne. Istotne jest to, komu został sprzedany. I jeżeli faktycznie jest tak, jak tutaj jest napisane, że kupił go Chosen, który wcześniej opowiada się za zakupami w aplikacji, wejdzie to prędzej czy później, jestem tego pewien. No dobrze, ale żeby nie było tak pięknie, to nie jest koniec złych wieści. Przejdźmy sobie dalej. Kolejny raz CD Action, tym razem Filip Chruszcz o Dark and Darker. Śpieszcie się ogrywać gry z biblioteki Epica, tak szybko odchodzą. I nieważne, czy Dark and Darker uważacie za grę dobrą, słabą, czy kompletnie skaszanioną. Nieważne, czy w nią graliście, czy w nią nie graliście. Nieważne, czy chcieliście w nią zagrać. Teraz już nie zagracie. <laughs> Sprawa jest trochę głębsza. Kolejny raz jest usuwany tytuł. Dobra, nie będę zjeżdżał, bo jakieś kretyńskie reklamy się odpalają. Jest usuwany tytuł z naszych bibliotek. Coś, co nabyliśmy, coś, co kupiliśmy, coś, za co zapłaciliśmy, będzie wywalone. I faktycznie gdzieś tam wyczytałem, że ci, którzy zakupili Legendary Edition, dostaną kaskę z powrotem. Chociaż tyle. Póki co są na tyle przyzwoici, że jeszcze oddają nam za to pieniądze. Ale to, co wtopiliście w grze za zakupy, które dokonaliście, no tego już nie otrzymacie, tego nikt wam nie zwróci. Tak samo czasu poświęconego temu tytułowi też wam nikt nie odda. Kolejny raz jest pokazywane, że niczego nie będziemy mieli na własność.
Dlatego tak ważna wydaje mi się inicjatywa Stop Killing Games. Dlatego tak wartościową platformą wydaje mi się GOG, który stara się te gry ratować. Nie jest dobrze, nie? No kurczę. Nexusa nam zabierają. Tytuły z bibliotek nam zabierają. A żeby było tego mało, słuchajcie, wróciłem sobie z pracy do domu. I sobie tak pomyślałem, że no, dziewczyny coś tam oglądają sobie w telewizori jakiegoś filma, to sobie poczytam artykuły. Tak, wiecie, do kotleta sobie wcinałem kolacyjkę i pomyślałem, że żeby im nie przeszkadzać, sobie przejrzę jakieś właśnie artykuły o gierkach, giereczkowie, coś takiego lekkiego. No i trafiłem na kto wymyślił smak kartridża Nintendo Switch. To historia, o której mało kto słyszał. No pomyślałem sobie, kurczę, do kolacji jak znalazł, nie? Najbardziej gorzka substancja znana ludzkości, która trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa. Zaintrygowało mnie. Chcę sobie czytać dalej. I co? O tym, o co w niej chodzi, możecie przekonać się z poniższego materiału wideo. Komputer Świat, kurwa. Tak wyglądają wasze artykuły? Chodzę sobie poczytać, a wy mnie odsyłacie na YouTube'a? No chyba was Bóg opuścił. No oczywiście nie obejrzałem, no bo tak jak powiedziałem, nie chciałem włączać sobie wideo, żeby nie przeszkadzać. I się nie dowiem, kto wymyślił smak kartridża. Jeżeli chcecie, napiszcie mi może w komentarzach. Zaspokoicie mój głód wiedzy. Dobrze, słuchajcie. Ściągnęło mi się Alters, także zaczynam ogrywać Alters i zapewne widzimy się w jakimś gameplayu z niego. Także spadam sobie troszeczkę pograć, póki jeszcze ciut sił we mnie. Wy bądźcie zdrowi, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.